Zapraszamy na spotkanie cebulowe 11 czerwca, godzina 13 w Kruszwicy.
Cześć.
Cześć Mateuszu.
<laughs> Witam serdecznie.
Fajnie, słuchaj, ja zawsze się cieszę, gdy przyjeżdżam do Was na gospodarstwo. Przede wszystkim tak, gdy zobaczę, po to, żeby zobaczyć, ocenić wspólnie nasze odmiany, no bo jest co oceniać.
Miło mi.
Jak powiesz tak pokrótce ten rok?
Myślę, że zapowiada się bardzo dobrze, patrząc na plon, który osiągniemy i na ceny.
Ja tak, mam tutaj kilka cebulek naszych. Patrzę na rozmiar. Dzisiaj jest 2 czerwiec, a tutaj jest 5, 6, 7, 8 z kawałkiem.
No.
Ta jest dziewiąteczka. Ty też masz całkiem dorodne. Sonic, bardzo dobra na obieranie, prawda?
Wczesna odmiana.
To jest jej główna zaleta, bo ona w waszym gospodarstwie właśnie...
Tak. Trafia na rynek giełdowy, tak zwany, głównie na bronisze. Mamy tutaj cienką szyjkę, białe wybarwienie z lekką zieloną górą i to fajnie później wygląda w białym worku.
No i przede wszystkim zbiór mechaniczny.
Tak.
Tu nie ma na zasadzie, żeby się bawić w wybieranie poszczególnych cebulek.
Nie, nie, nie.
Nikt.
Po pierwsze nie ma czasu, a no, głównym czynnikiem też jest brak rąk do pracy.
No, dokładnie. Także zbiór mechaniczny, najwcześniejsza cebula z siewu zimowego na zbiór mechaniczny o bardzo dobrym plonie.
Tak.
Oprócz cebuli Sonic jest tutaj też Galatea jako odmiana handlowa, tak?
Z tyłu, za nami.
Pewnie będzie w tle widać to porażenie kwiatem jest praktycznie, no dokładnie.
Zerowe. Byśmy pewnie policzyli, tutaj mamy około hektara, to myślę, że byśmy się w 50 kwiatach <laughs> zmieścili.
<laughs> Dokładnie. No Sonic dostał troszeczkę mocniej, ale to też jest na poziomie 2-3% mniej więcej.
Tak, koło tego.
11 czerwca 2023 roku będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak to wygląda.
Zapraszamy, tak. Na żywo
Gospodarstwo braci Mateusza, tak, i Damiana Polaków.
Mateusza i Damiana. Mateusz osobiście <laughs> sklonował się.
Mateusz dzisiaj osobiście, ostatnio nam się wdarł taki mały, tak, był Damian, ale to poprawimy. Zapraszamy i dystrybutorów, i klientów, dystrybutorów ze swoimi klientami, po to, żeby, tak, że można zobaczyć na żywo, jak one wyglądają.
Zobaczyć na żywo. Nie ma, zero ściemy.
Zero ściemy.
<laughs>
<laughs> Mamy tutaj w testach odmianę Telesa.
Telesu, tak.
Będzie firma Flortom jako dystrybutor, będzie firma Procam, będzie firma BioAgris oraz firma Yara. Zrobimy mały blok tematyczny, później będziemy mogli spokojnie w kuluarach o tym wszystkim porozmawiać. Za oprawę, można by powiedzieć, tą taką towarzyską odpowiada Jacek Leśniewski z Jezior Wielkich, zaś za taką merytoryczną, prosto z pola informację, no to panowie, tak?
No tak, zapraszamy, podzielimy się informacjami, nie ma problemu.
Tak. Mateusz, mówiąc, że urodziłeś się z cebulą w kołysce, trochę bym pewnie przesadził.
No raczej tak, ewentualnie mogłem pić syrop z cebuli, jak byłem malutki, ale jako nastolatek zacząłem już
<laughs> Tak. Ale Tak, cebula z wami jest ile lat?
No około 20 już będzie.
20 lat. No to jest i doświadczenie, jak to się mówi, i tradycja.
Ponad. Tak, to już można śmiało nazwać tradycją w naszym gospodarstwie.
Tak jest. Oprócz cebuli
No w tym roku pietruszka, buraczek czerwony, fasolka, więc troszkę warzyw jest.
będziemy chcieli Państwu również pokazać, jak zebrać dwa razy z jednego pola w jednym sezonie, ale to taka ciekawostka, o tym będziemy mówić. I również zapraszamy, żeby przynieść ze sobą próbki gleby z Waszego gospodarstwa, ponieważ firma Procam będzie badała te próbki pod względem nicieni, tak? To jest bardzo ważna rzecz, tak, coś nowego, a jak wiemy, jeśli chodzi o nicienie, to nie tylko utrata plonu, ale przede wszystkim też utrata zdrowotności, która się wiąże z utratą plonu, tak?
Więc coś nowego. Tak.
No bo nicienie to i większe ryzyko na choroby doglebowe związane z systemem korzeniowym, czyli różowatość korzenia, fuzarium, oksysporum, tak? To są zawsze te rzeczy, które doskwierają nam z kolei przy wiosennych siewach, przy zimowych tak mocno nie, ale przy wiosennych.
U nas, że tak powiem, robi się duży problem.
Tak. Tak, a wiosenne siewy to w przypadku występowania nicieni porażenie zwiększa się to prawdopodobieństwo o 30-40% nawet. Z wiosennych siewów jest u Was Iroko i tą plantację również niektórzy klienci, jeśli będą chcieli, będą mogli zobaczyć, jak Iroko sobie radzi.
Tak, zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy.
11 czerwiec, Kruszwica, ulica Grodzka.
Godzina 13. Tak, ulica Grodzka.
Traficie na pewno.
Będą znaki, będą tablice. Nasi partnerzy, będzie firma Flortom jako dystrybutor, firma BioAgris, Kuba Głowacki, firma Yara Poland, Wojtek Kopeć, firma Procam. Koledzy z Procamu będą mówili o chemii, o tym, jak sobie radzić z problemami. Firma Enzazaden, oczywiście opowiemy o sytuacji na rynku, opowiemy o naszych odmianach, ale również opowiemy, jak zarobić dwa razy z jednego pola. Na to całe wydarzenie zapraszają Mateusz i Damian Polak, Gospodarstwo Rolne.